Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci. Tadeusz Chmielewski postanawia nakręcić komedię, komedię wojenną, aby przełamać to całe ciśnienie, aby zeszło to ciśnienie związane z drugą wojną światową i z tą traumą. Komedia jest obsadzona iście y, wspaniałymi postaciami y, kina polskiego, kina, kina komediowego. Film Gdzie jest generał zostaje nakręcony na zamku Czocha. Na zamku Czocha, który przejął w tym momencie wiele legend związanych z tym filmem. Czy były te sceny, czy nie było ich, gdzie były, czy nie grano tego w atelier. Spróbujmy sobie na kilka pytań związanych z filmem Gdzie jest generał i z miejscami kręcenia tego filmu odpowiedzieć. Odpowiemy sobie, patrząc na te sceny. Jest późny wieczór. Na zamek przychodzi Orzeszko, przychodzi po wino, bo ponoć w tymże zamku są olbrzymie e, winiarnie, w których znajduje się dużo wina, które pozostawili Niemcy. Tuż za nim na zamek wjeżdża Stanisław Milski. Stanisław Milski przebrany w, genera- na, na, w mundur generała Wehrmachtu, dowódca oddziału, który rozbity gdzieś tam podczas działań wojennych tu na zamku postanawia się schronić. Schronić się w murach, w których już jest Orzeszko, no i oczywiście Marusia. Marusia, która strzeże pilnie wina, a w zasadzie tego, aby żołnierze tegoż wina nie spożywali, nie byli pijani, bo przecież to licuje, nie licuje z etosem żołnierskim, etosem, etosem żołnierza Armii Czerwonej. Za chwileczkę Stanisław Milski w swoim pojeździe wojskowym wjedzie na pomost. A tuż za nami widzimy bramę, która zagrała dwa razy w sumie kombinacje, które wykorzystali e, filmowcy, łącząc to w całość i robiąc psikusa wszystkim, którzy oglądali film Gdzie jest generał.
No i wjeżdżają samochodem na pomost. Tą scenę widzi Orzeszko z Marusią, stojąc w drzwiach zamkowych i patrząc z trwogą, czy wejdą, czy nie na zamek. Stanisław Milski, generał Wehrmachtu, nakazuje swoim żołnierzom milczeć. Ktokolwiek wyszczeli, zostanie rozstrzelany jako dezerter, defetysta. Armia, oddział Wehrmachtu niemiecki chowa się na zamku Czocha. Obsadza cały zamek. A wtedy Marusia i Orzeszko chowają się na wieży zamkowej, obserwując rozwój sytuacji. Rozwój sytuacji, który rozbija się niepomyślnie, bo jednak Niemcy nie chcą z tego zamku wychodzić. I nagle zaczyna się podróż ich po tajnych przejściach zamku Czocha. Marusia i Orzeszko chowają się na wieży. Nagle na wieżę wpadają Niemcy. Uciekając z wieży, porusza, zaczynają się poruszać po wszystkich tajnych przejściach. Czy faktycznie wykorzystali tajne przejścia zamku Czocha? Czy faktycznie był ten wielki mechanizm obrotowy, który otwierał jedno z tajnych przejść? Niestety jest to wymysł filmowców, ale w rzeczy samej początek wędrówki po tajnych przejściach został ukazany zamkowy. Ukazano jedno z zamkowych tajnych przejść. To w to tajne przejście wpadają, wpada Marusia, wpada Orzeszko. Wydawałoby się, że zaczynają wędrówkę po tajemnicach zamku Czocha. Niestety, później gra już tylko wyobraźnia i tylko szkoda, że tych przepastnych tajnych przejść nie wykorzystano właśnie w tym filmie, a mogłyby zrobić karierę filmową. Ale niestety nie zrobiły. Mhm.
Zaczyna się ucieczka, raz na dół, raz do góry, raz Orzeszko z Marusią w tajnych przejściach, raz na wieży, raz schodzą znowuż w piwnice zamkowe, a za nimi Falkenberg, a potem Kaziuk e, i Panasiuk ucieka, gonią ich, gonią, gonią, bo przecież to dezerter, bo przecież uciekł z armii, trzeba go złapać, trzeba go zatrzymać. Z tyłu za nami widnieje, majaczy, majaczą chodniki wartownicze, po których również rozpoczyna się gonitwa. Gonitwa, rzecz jasna, która jest w filmie pokazana jako niesamowite ujęcie, niesamowite batalistyczne e, ujęcie, a tak naprawdę, a tak naprawdę były te miejsca między jednymi a drugimi bijącymi się odległe zaledwie o dziesięć piętnaście metrów. Ale magia kina zagrała i Orzeszko z Marusią, uciekając przed Falkenbergiem, Ernstem Falkenbergiem i jego oddziałami, umiejętnie chowają się. Umiejętnie chowają się właśnie w tych, na tych chodnikach i w części dolnej zamku, zamku Czocha. W tym miejscu zaiskrzyła miłość po raz pierwszy Marusi i Orzeszka. Co prawda to iskrzenie było spowodowane bardziej wystrzałem karabinowym do Orzeszki, który chciał się włamać do piwnic. No a w piwnicach wino. W piwnicach wino, które rozpijało tychże żołnierzy. I stąd tak naprawdę rozpoczyna się ta dramatyczna, komediowa podróż, ucieczka przed oddziałami Falkenberga, Ernsta Falkenberga.
Wina chcę się napić.
Нельзя. Иди, откуда пришел.
No co ty, swojemu żałujesz, Niemcom chcesz oddać?
Ernest von Falkenberg tak naprawdę nie wychodzi z winiarni zamkowej, której nie było takiej, jak pokazano na filmie, a wychodzi z miejsca, które wiedzie do stateczków, którymi pływają turyści podczas e, wycieczek e, letnich. Tutaj odbywa się ostatnia wielka scena batalistyczna, w której biorą udział i Polacy, i Niemcy, strzelający, tak jak już wiemy, do siebie z odległości zaledwie dziesięciu metrów, no ale film rządzi się własnymi prawami, a więc pokazano to w sposób bardzo batalistyczny. Tutaj też wychodzi ta nieszczęsna Marusia, którą Niemcy chcieli zamordować, pilnującą tegoż wina. Ratuje ją oczywiście jej wspaniały partner, partnerujący Jerzy Turek w filmie grający postać Orzeszka. Ideą naszą nie było pokazania wszystkich scen, jakie się odbyły na zamku, bo chcemy zachęcić poprzez ten krótki film na, po to, abyście Państwo tutaj przyjechali. Najpierw być może zobaczyli film Gdzie jest generał, a potem przyjechali na Zamek Czocha i porównali. Albo w odwrotnej kolejności, najpierw patrząc na Zamek Czocha, a potem przypominając sobie, oglądając film Gdzie jest generał, wspaniałą, fantastyczną komedię wojenną sześćdziesiątego trzeciego roku. Przypomnieć sobie to, jak byliście na zamku, albo przypomnieć sobie to, jak oglądaliście tenże film. Wspaniały film, wspaniała obsada, a obsada wręcz gwiazdorska. Jerzy Turek, Elżbieta Czyżewska, Płotnicki, Milski. To wszystko zaistniało w pierwszej prawdziwej komedii wojennej. Warto ją jeszcze raz zobaczyć. Warto zobaczyć Zamek Czocha.